System Work Manager umożliwia wyszukiwanie obiektów dodanych do systemu za pomocą czytnika kodów kreskowych. Odczytanie kodu kreskowego z obiektu pozwala również szybko zweryfikować historię przebiegu procesu, jak i jego aktualną fazę. Uwaga! Więcej informacji o tym, jak używać czytnika kodów kreskowych w aplikacji Start Stop, znajdą Państwo w materiale instruktażowym Jak korzystać z czytnika kodów kreskowych w aplikacji Start Stop. Pole wyszukiwania kodów kreskowych znajduje się w prawym górnym rogu okna głównego. Aby rozpocząć wyszukiwanie obiektu, należy kliknąć lewym przyciskiem myszy na pole wyszukiwania. Po podłączeniu czytnika kodów kreskowych do komputera i po odczytaniu za jego pomocą kodu obiektu, jego numer zostanie automatycznie wyświetlony w polu wyszukiwania. Wszystkie dane o obiekcie zostaną wyświetlone w systemie Work Manager.